Osiedle Solen Kabaty, zrealizowane przez firmę Skanska, prezentuje się solidnie. Mieszkania oraz przestrzenie wspólne są starannie wykonane, a zadbana roślinność dodaje osiedlu przyjaznego charakteru. Mieszkańcy ogólnie chwalą komfort życia w tym miejscu. Pojawiły się jednak pewne niedogodności. Występują problemy z zalewaniem garażu i parteru podczas deszczu, a przyłącza do klimatyzacji mają mniejszą moc niż oczekiwano, co może wymagać dodatkowych jednostek na balkonach. Balkony nie posiadają odpływów, co skutkuje spływaniem wody na niższe piętra. Dodatkowo liczba stojaków na rowery jest ograniczona, a wygląd ogrodzenia nie spełnia oczekiwań dotyczących standardu premium. Niektóre wejścia do budynków zostały zaprojektowane ze schodami na półpiętro, co może być niewygodne dla osób wybierających mieszkania na parterze. W praktyce oznacza to konieczność korzystania z drogi okrężnej przez recepcję lub wewnętrzny dziedziniec. A ty co sądzisz o tej inwestycji?